I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work.
Słuchajcie, ja jestem Rost, dzisiaj przedstawię wam 10 największych wpadek Epic Games w naszym Fortnite. Tak jest, kochani. Jak dobrze wiecie, wpadki zdarzają się w każdej gierce. Brawl Stars, Roblox, nawet i w Fortnite. I dzisiaj te wpadeczki sobie przejrzymy, a są czasami naprawdę denerwujące, a czasami po prostu ułatwiają grę. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Oczywiście, jak chcecie więcej takich filmów, pamiętajcie zostawić łapeczkę w górę. 3000 łapek w górę równa się kolejny odcinek z wpadek w naszym Fortnite. A teraz bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Jak pewnie wiecie, budowanie się w naszym Fortnite jest rzeczą podstawową, każdy powinien to umieć przynajmniej na podstawowym poziomie, ponieważ dzięki budowaniu możemy ocalić niejednokrotnie swoje życie, a do tego możemy zdobyć na przykład jakieś fragi, jeżeli się ładnie gdzieś zbudujemy i zrobimy piękny atak. Jednak kiedy ściana jest niewidzialna i kiedy ta ściana jest niezniszczalna, no to tutaj mamy pewien problem. Na szczęście owy bug nie dotyczy budowania takiego normalnego w grze, tylko dotyczy pewnej ściany, która na mapie po prostu jednocześnie istnieje, jak i nie istnieje. Na szczęście jest to tylko w jednym miejscu na mapie, na Fortilli, więc w sumie o tyle dobrze. Natomiast jeżeli chodzi o projektowanie map, to tutaj od razu możecie powiedzieć, no najprostsze to nie jest. I cóż, tutaj nasze Epic Games zdecydowanie, ale to zdecydowanie, no nie dało rady z tym projektem, ponieważ na Pleasant Parku, na Przyjemnym Parku, jeden ze sklepów, a właściwie to jest bodajże stacja, ma pewien problem. Problem z koszami, a mianowicie wielki kontener na śmieci znajduje się w środku, natomiast mały kosz znajduje się na środku drzwi. W efekcie przejście na zewnątrz, wyjście z tego pomieszczenia i wejście jest mega utrudnione, bo trzeba skakać. Oczywiście nie jest to taki normalny, oficjalny projekt Epic Games tej mapki. Po prostu jest to glitch, który czasami się przydarza i według mnie jest dosyć denerwujący, ponieważ no, kiedy wylądujemy na tą miejscóweczkę i chcemy wejść do środka, no to wejście jest utrudnione i możemy przez jakiegoś faila głupiego, właśnie przez takie coś, że tak to jest tutaj zrobione, zginąć. Przejdźmy, kochani, teraz do naszego lobby. W lobby można robić wiele rzeczy. Na przykład można wejść do sklepu Fortnite i wpisać kod Tost. Z góry dziękuję wszystkim, którzy go wpiszą, ponieważ jest to mój kod wspierania w Fortnite, więc bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. A teraz przejdziemy sobie do tego glitcha, który jest właśnie z naszym sklepem i w sumie lobby związane. A mianowicie jest to glitch, bug, wpadka związana właśnie z skinem. Ze skinem dokładniej Raptora, ponieważ jeden z użytkowników naszego Fortnite'a miał pewien problem, a mianowicie całe jego EQ było pełne, pełne Raptorów. EQ wygląda śmiesznie, no dużo Raptorów, dużo, dużo, ale jeszcze dziwniejsza rzecz. Kiedy wszedł sobie w swój ekwipunek, to zobaczył, że jego lotnia, jego zbierak, jego malowania i wszystko inne, w sumie poza muzyką, zmieniły się właśnie w owego raptora. Co po pierwsze jest mega śmieszne, po drugie może być trochę wkurzające dla osoby, która ma owego glitcha, ponieważ no hello, jak mamy same raptory, no to wybierz teraz jakąś lotnię, wybierz jakiś kill-off, skoro patrzysz sobie na wszystkie kill-offy, a tam same raptory. Wow, ta wpadka naprawdę jest dosyć spora, chociaż jakoś mega gierki nie utrudnia, taka bardziej stylistyczna. Jeżeli chodzi o precyzję, to ona również jest bardzo ważna w naszym Fortnite, ponieważ czasami 1 centymetr może sprawić, że zginiemy. Niejednokrotnie pewnie zdarzało się wam samemu tego doświadczyć, albo przynajmniej zobaczyć, jak ktoś ginął na przykład centymetr już dotykając kawałkiem nóżki strefę i po prostu, no, taka głupia śmierć. I właśnie ten glitch jest trochę ze strefą związany. Nawet w sumie bardzo, ponieważ jeżeli chodzi o naszą mapę, to ona również powinna być bardzo precyzyjna. I tutaj mieliśmy takiego glitcha, a właściwie to jeden z użytkowników naszego Fortnite'a miał takiego glitcha, jeden z graczy, że na mapie normalnie było pokazane, że do strefy, no spokojnie jeszcze jakieś 5 metrów, nie ma problemu, natomiast w grze normalnie ją dotykał, nawet wchodził do tej strefy, a na mapie było pokazane, że niby jest od niej daleko. I cóż, powiecie, że taka wpadka, no nie jest jakąś straszną rzeczą, nie utrudnia to jakoś mega gry, jednak no wyobraźcie sobie sytuację, że jest już ta właśnie mała strefa, powiedzmy ta następna, która nadchodzi i ten bug nadal występuje. Owy gracz chce wybudować się na granicy strefy, żeby po prostu nie wychodzić gdzieś na środek, żeby po prostu nie zginąć, więc stawia sobie żółwika od razu przy samej linii, żeby po prostu być idealnie w strefie. I wtedy właśnie przyjeżdża taka zbugowana strefa i go po prostu zjada i zabija, bo powiedzmy, że już jest mega mała strefa i bije po 20 HP, a nasz gracz ma 10 życia, no to widzicie, takie rzeczy mogą się przydarzyć, więc taka strefa, taki bug właśnie z pokazaniem strefy jest dosyć dużym błędem, ponieważ może sprawić, że po prostu zginiemy. Do tego, jak pewnie wiecie, w naszym Fortnite jest coś takiego jak tryb dla daltonistów, na którym możemy ustawiać sobie odcienie kolorów i ogólnie kolorki. W efekcie na przykład, jeżeli sobie patrzymy na burzę, to możemy sobie ustawić tak kolorki, żeby grało nam się po prostu przyjemniej i żeby na przykład zdobyć sobie jakąś przewagę typu jak była kiedyś mgła na mapie, to ustawić sobie tak, żeby ta mgła była prawie niewidoczna i w efekcie mieliśmy po prostu większe pole widzenia, więc takie ustawianie na tym trybie pozwala nam po prostu zdobyć taką trochę przewagę, czasami po prostu dopasować nas do naszych potrzeb. Jednak w momencie, kiedy wbijamy sobie w Fortnite'a i wchodzimy do domku, który wygląda normalnie, i wchodzimy do środka i nagle patrzymy, że wszystkie ściany stają się różowo-fioletowe, to możemy powiedzieć, że ewidentnie coś jest tutaj nie tak. Szczególnie kiedy w ekwipunku mamy 3 fioletowe przedmioty. Ojejku, ten glitch trochę tak śmiesznie wypadł i może jakoś mega gry nie utrudnia, w ogóle może nawet nie utrudnia, ale jest po prostu śmieszny.
Kolejna wpadeczka naszego Epic Gamesa w Fortnite i tym razem to są drzwi. Jednak co z tymi drzwiami może być nie tak? Cóż, nasz kolega otwiera sobie, zamyka drzwi, otwiera, zamyka, a potem wychodzi na zewnątrz i chce zamknąć drzwi. Jednak to, co tam zostaje, jest dla niego czymś naprawdę niesamowitym, ponieważ drzwi, tak jest, postanowiły się rozmnożyć, a w efekcie wygląda to naprawdę, ale to naprawdę dziwnie. I taki bug to ja rozumiem. Wyobraźcie sobie, że uciekacie sobie przed jakimś przeciwnikiem. Otwieracie drzwi, on myśli normalnie, że no, znajdujecie się za tymi drzwiami, bez problemu was zabije, więc szybko otwiera te drzwi i w momencie, kiedy otwiera te drzwi, wy zamykacie mu drugie drzwi i on takie miałby wytyfy. Ja chciałbym zobaczyć jakiegoś klipa, jakąś akcję właśnie związaną z takimi podwójnymi drzwiami. Byłoby to naprawdę niesamowite i ciekawe, czy tak da się zrobić też z drzwiami, bo widziałem, że tutaj osoba, która to robiła, chyba miała w praktykę wprawione po prostu robienie tych podwójnych drzwi. I jeżeli to działa normalnie na budowlach, które da się budować, to wyobraźcie sobie, że ktoś po prostu tego by użył na swojej budowli. Wow, coś naprawdę śmiesznego. I przy okazji broken. Tym razem bug dotyczący konsolek. A tutaj jaki bug na konsolkach może być? No oczywiście, że ekwipunek i wszystkie przedmioty na jednym guziku. Wow, masakra. Totalna masakra. Wyobraźcie sobie, że gracie sobie na padziku. Nie musicie konkretnie na konsoli, gracie sobie do komputera, też możecie padzika podpiąć. No i gracie sobie na tym padziku, a tam nagle... Tak jest, kochani. Wszystkie, ale to dosłownie, wszystkie przedmioty przełączają się na jeden przycisk. Ciekawe, co by się stało i ciekawe, co się stało w momencie, kiedy nasz tutaj gracz kliknął ten guzik. Ciekawe, czy wszystkie przedmioty naraz się użyły, czy może jeden, czy w ogóle, co się wtedy właśnie zadziało. Używanie wallhacka w naszym Fortnite od jakiegoś czasu jest legalne. Tak, myślicie, że co, jak to niemożliwe. A osoby, które grają w Fortnite'a, zapewne wiedzą już, o co chodzi. Osoby, które grają na bieżąco oczywiście z Fortnite'a, no bo Fortnite, jak sami wiecie, cały czas jakieś update'y wprowadza i dużo się zmienia. A mianowicie chodzi tutaj o naszego guna, który po prostu działa jak wallhack i pokazuje nam przeciwników na mapie. Więc wow, ten przedmiot jest naprawdę super, ponieważ jeżeli ktoś nam zniknie gdzieś z pola widzenia, to on sprawi, że się pojawi. Jednak najgorzej jest wtedy, kiedy owy przeciwnik zniknie, a w tym momencie, kiedy chcemy użyć guna, owy gun również zniknie. Powiecie, niemożliwe, wyrzuciłeś go przypadkiem? Nie, nie, nie. Owy gun potrafi sobie normalnie zniknąć, kiedy sobie przerolujemy wszystkie przedmioty. I jest to naprawdę wkurzająca rzecz. Mam nadzieję, że takie coś wam się nigdy nie przydarzyło i nigdy nie przydarzy, ponieważ taki błąd w momencie, kiedy naprawdę chcecie użyć owego guna, jest po prostu mega denerwujący. Jak już mowa o znikaniu, to pora, żeby zniknął inny przedmiot. Tym razem zniknie nam coś wartościowego, a mianowicie zrzut. Wyobraźcie sobie, że rozwalacie zrzut. Ten normalnie spada i w momencie, kiedy chcecie go otworzyć, nagle znika i nie możecie go niestety otworzyć. Ale nadal efekt tak jakby flary, miejsca, w którym się znajduje, tego dymu, się pojawia i normalnie, no jest tu zrzut, no otwieraj mnie, proszę bardzo, ale No niestety go nie widać i otworzyć się też nie da, więc bardzo smutna rzecz. Również trzymam kciuki za was, że nigdy takie coś wam się po prostu nie przydarzy. No i na sam koniec rzecz, która przydarza się dosyć często, w sumie ja tak kilka razy miałem, może nie na tym skinie, ale na innym. A mianowicie w momencie, kiedy jesteśmy w naszym lobby, to mam po prostu do czynienia z bugiem skina. I to pewnie przydarzyło się wam niejednokrotnie. Tym razem tutaj mamy buga, w którym skin się rozciągnął niczym jakaś plastelina i wygląda kosmicznie przedziwnie, ale takie błędy miałem niejednokrotnie, jeżeli chodzi o wygląd skinów w lobby. Na przykład grając ze znajomymi miałem tak, że mój znajomy grał sobie jakimś tam skinem i nie było widać jego głowy, albo było widać tylko jego kilof, czy było widać tylko jego głowę lub same ręce, lub jego postać była jakaś, nie wiem, pokrzywiona, rozwalona. No takie błędy graficzne ze skinami się zdarzają, ale zwykle występuje to w lobby. Nigdy mi się przynajmniej nie przydarzyło, żeby spotkać takiego rozwalonego gracza teksturowo gdzieś na mapie. Zwykle to właśnie miałem w naszym lobby albo po prostu na wyspie startowej. A tak to normalnie po locie busem już takich błędów graficznych po prostu związanych właśnie ze skinami nie miałem. Związanych z mapą to miałem, ale ze skinami na szczęście nie. Tym właśnie akcentem kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to napiszcie na dole w komentarzu, jaka wpadeczka podobała wam się najbardziej i czy wy znacie jakieś dodatkowe wpadki, o których tutaj było po prostu nie powiedziane. A my widzimy się już jutro o godzinie 12, także pamiętajcie zostawić dzwonka, aby dostać powiadomienie o filmie. Także trzymajcie się, no i hej!